Witam wszystkich w kolejnym odcinku Game Troll T V. Ja mam na imię Piotrek i za chwilę zobaczycie grę wydawnictwa Board and Dice, a dokładniej jest to gra mieszcząca się w malutkim pudełeczku o nazwie Kości Obfitości. Swoją drogą chłopaki z Board and Dice'a wydają tylko takie małe gry. Hmm, może chcą nam coś powiedzieć, może jakiś kompleks? Dobra, nieważne. Tak czy inaczej, przyjdzie nam w tej grze wcielić się w rolę farmera, ewentualnie po polsku rolnika, którego zadaniem będzie rozmieszczanie różnych roślin na polu, a przy okazji będziemy mieli taką małą, fajną świnkę, którą będziemy mogli karmić, tak więc można powiedzieć farm menager w wersji kościano-karcianej z ołówkiem. Zresztą sami zobaczycie za chwilkę, a że w tym momencie gra może chociaż minimalnie, totalnie minimalnie nawiązywać do Agricoli, tak więc moja kochana żona Klaudia nie pozostawiła mi absolutnie żadnego wyboru, tylko zająć się tą grą. I co z tego wynikło, no to zapraszam już na materiał. W pudełeczku z grą znajdziemy konieczną instrukcję, ta jest krótka, tak jak małe jest pudełko i po pierwszej lekturze wszystko jest jasne. Mogłaby mieć tylko więcej o jedną zszywkę, bo w tym momencie by się nie rozpadała. W pudełku znajdziemy również dwa bloczki, pierwszy do wariantu podstawowego, drugi do wariantu zaawansowanego. Z tych bloczków co grę dla każdego gracza będziemy rozdawali po jednej takiej karteczce i oczywiście ludzie będą narzekać, że no ale co się stanie, kiedy te bloczki się wyczerpią? No, nie wiem, chyba trzeba będzie dokupić kolejny egzemplarz. Po bloczkach będziemy mazać czteroma dołączonymi ołóweczkami, co również świadczy o tym, że jest to gra dla czterech graczy. Jako że są to kości obfitości, nie może oczywiście zabraknąć kosteczek. I jakże urokliwego znacznika pierwszego gracza, czyli świnki. No dobra, pierwszy gracz będzie miał ten przywilej, że będzie mógł sobie rzucić tymi swoimi ślicznymi kostkami. Od razu tłumaczę, co poszczególne, żeby było bardziej klimatycznie, kostki oznaczają. Pomarańczowy to marchewka, pomidor, jeszcze jak cię mogę, do tego zielone sałata, czyli ble. No dobra, no to w tym momencie, kiedy rzuciliśmy, pierwszy gracz ma możliwość wybrania sobie jednego warzywka. Wyobraźmy sobie, że wybrał piąteczkę i piąteczkę sobie kładzie i oczywiście rysuje, wykorzystując swoje super zdolności malarskie w miejscu na to przeznaczonym. Kolejny gracz znowu może sobie wziąć dowolne warzywko, bierze sobie, niech to będzie marchewkę i kładzie tutaj. I teraz co się dalej dzieje? Kolejny gracz będzie musiał dokładać, nie wiem, pomidory, czy sałaty, czy marchewki, ale tylko sąsiadujące z innymi już dołożonymi. Więc jeśli będę miał możliwość dołożenia pomidora, a w tym momencie mam, no to sobie go dokładam. Kolejny gracz w tym momencie czy ma możliwość dołożenia? No, jeśli chodzi o marchewki już nie, ale na przykład może sobie położyć jeszcze sałatę. No i teraz tylko będzie musiał kłaść sałatę obok tego wszystkiego, więc to już jakoś specjalnie łatwe nie będzie. Kolejny gracz już nie ma jakoś specjalnie możliwości dołożenia pomidorów, ale może sobie wziąć właśnie tęże sałatę. Do tego wszystkiego kolejny gracz już nic nie bierze, ponieważ ostatnia kostka, jaka zostaje, jest pakowana do skrzynki i każdy z graczy zaznacza sobie na skrzynce, że zostało do wzięcia takie warzywo, czyli jest to marchewka. Jeśli nie będziemy mieli możliwości dołożenia do naszego poletka i I popisania się swoimi super umiejętnościami. Świnka jest karmiona. Dokładnie są zaznaczane tutaj te kółeczka w liczbie takiej, jaka pokazana jest na naszej kosteczce. Takie przerzucanie będzie trwało do momentu, aż zostanie spełniony jeden z warunków. Jeśli jeden gracz wypełni całe swoje pole, gra się kończy. Jeśli jeden z graczy wypełni wszystkie pola świnki, czyli świnka jest ekstremalnie nakarmiona, gra się kończy. Lub jeśli jeden z koszyków zostaje wypełniony ostatnie szóste pole, również gra się kończy i następuje podliczanie punktów. Na zakończenie macie możliwość zobaczenia moich zdolności malarskich i co mniej ważne, jak w tej grze się punktuje. Tak więc zaczynając. Pamiętacie, jak y, ostatnie kosteczki wpisywaliśmy sobie w jedną z krateczek? To teraz to jest mnożnik tego, co mamy na naszym polu. Czyli jeśli mamy tutaj dwa, mnożymy razy raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć i wychodzi nam dwanaście. Tak samo robimy z wszystkimi innymi warzywami. Teraz ten element to jest taki już bardziej element zaawansowany, w zależności w jakie, jaki wariant będziemy grali. Czyli jeśli uzbieramy całe poletko na górze, mamy pięć i tak samo z kolejnymi rzędami. Jeśli natomiast będziemy mieli najwięcej warzyw danego typu, również dostajemy piątkę. No i oczywiście sumę wpisujemy ze wszystkiego tutaj. Osoba, która będzie miała najbardziej, najlepiej wypaśną świnkę, również dostaje pięć punktów. Sumujemy i ten, kto ma najwięcej punktów, wygrywa grę. Dodatkowo ze świnką wiąże się jeszcze fajna rzecz, ponieważ jeśli jest remis, to ten, kto najbardziej nakarmi świnkę, wygrywa. Plus świnka ma jeszcze swoją świnkową moc. Nie no, poważnie, bez jaj, tak napisali w instrukcji. A świnkowa moc w trakcie gry polega na tym, że za każdy wypełniony rząd świnki możemy zmienić wynik na kostce plus jeden, minus jeden, to już według naszej woli, potrzeb i chęci. Ale tylko raz, za każdy rządek. Na zakończenie jak zwykle kilka słów podsumowania. Zaczynamy od tego, jakie było moje wrażenie, kiedy otworzyłem sobie pudełeczko. No bo wiecie, otwieram sobie, nie wiem, małe, duże, średnie pudełka i rzeczywiście jest tego sporo. Tak więc otworzyłem sobie takie małe pudełeczko od Board and Dice'a, no i spodziewałem się różnego rodzaju fantastycznych rzeczy, ponieważ tak naprawdę szczerze przyznaję się bez bicia o grze, przed tym, kiedy ją otworzyłem, nie wiedziałem totalnie nic. No dobra, otwieram sobie pudełeczko, patrzę. Nie no, oni chyba sobie jaja robią, bo w tym momencie mamy jakieś ołóweczki, jakieś kosteczki i całą masa kartek, tak więc już wnerwiony zacząłem czytać instrukcję, mówię aha, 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 okej, dobra, pff. Klaudia, gramy! No i w tym momencie rozpoczęliśmy grę. Klaudia również bardzo mocno sceptyczna, tak samo jak ja, ale nagle coś się okazało, że ta gra jest po prostu fajna i ma kolejny symptom, e, który bardzo lubię w grach, czyli jeszcze, jeszcze i jeszcze jedna partia. Znaczy, może powiem tak, co urzekło mnie w samej grze? E, bardzo prosta mechanika, którą da radę dość szybko wytłumaczyć. E, no i sam fakt, że możemy jakoś wpływać na grę rysując. To oczywiście jest jej zaletą, a również wadą, ponieważ za chwilę podniesie się larum, że kiedy zużyjemy sobie wszystkie karteczki, które mamy do dyspozycji, Może tam gra się po prostu wyczerpać, ale wiecie, ja generalnie tych karteczek nie liczyłem, ich jest dosyć dużo i wątpię, żebyśmy generalnie w jedną grę grali tyle partii, więc wydaje mi się bez obawy, no ale tak czy inaczej, jeśli wyczerpiemy wszystkie takie karteczki, no nie mam pojęcia, być może ktoś nam udostępni plik źródłowy, będziemy mogli sobie wydrukować, no bo rzeczywiście gra może się skończyć. Natomiast jeśli chodzi o samą grę, bardzo fajne, dużo kombinowania, możemy wpłynąć na grę, ponieważ możemy sobie porysować, ma taki, tak jak już powiedziałem, symptom jeszcze i jeszcze jednej partii, mi po prostu się podobała. Za każdym razem, kiedy, nie wiem, podchodziłem do niej, starałem się troszeczkę coś innego zrobić. Nie ma jakiejś jednej specjalnej zwycięskiej partii, jest prosta, łatwa do nauczenia, no co można w tym momencie więcej chcieć od samej gry. No może żeby do niej dołączyli gumkę, ewentualnie temperówkę, żebyśmy mieli już komplet elementów do obsługi tegoż pudełeczka. Poza tym absolutnie złego słowa o kościach, obfitościach nie powiem, bo po prostu mi ta gra wybitnie siadła i na pewno do plecaka na majówkę czy jakieś inne okazje będę ją brał. I to tyle na dzisiaj, do następnego razu. Trzymajcie się, hej!